Mojżesz zwołał wszystkich starszych Izraela i rzekł do nich: Odłączcie i weźcie baranka dla waszych rodzin i zabijcie jako paschę, to znaczy jako ofiarę na Paschę. Weźcie gałązkę hizopu. Hizop, gatunek małego krzewu rosnącego na murach. Gałązek jego używali Izraelici przy skrapianiu drzwi domów krwią baranka paschalnego, przy ceremonii oczyszczania trędowatych i ich mieszkań, jak również przy składaniu ofiar. Weźcie gałązkę hizopu i zanurzcie ją we krwi, która będzie w czarce, i krwią z czarki skropcie próg i oba odrzwia. Aż do rana nie powinien nikt z was wychodzić przed drzwi swego domu. Gdy zaś Pan będzie przychodził, aby porazić Egipcjan, a zobaczy krew na progu i na odrzwiach, to ominie Pan takie drzwi, nie pozwoli niszczycielowi wejść do tych domów, aby was pozabijał. Zapewne anioł, wykonawca wyroków Bożych, jak w Księdze Rodzaju, rozdział 19, wers 13, druga Księga Samuela, rozdział 24, wers 16. Przestrzegajcie tego przykazania jako prawa na wieki, ważnego dla was i dla waszych dzieci. Gdy zaś wejdziecie do ziemi, którą da wam Pan, jak obiecał, przestrzegajcie tego obyczaju. Gdy się was zapytają dzieci, cóż to za święty zwyczaj, tak im odpowiedzcie. To jest ofiara Paschy na cześć Pana, który w Egipcie ominął domy Izraelitów, poraził Egipcjan, a domy nasze ocalił. Lud wtedy ukląkł i oddał pokłon. Izraelici poszli i uczynili tak, jak nakazał Pan Mojżeszowi i Aaronowi. Tak uczynili. O północy Pan pozabijał wszystko, co pierworodne na ziemi egipskiej, od pierworodnego syna Faraona, który siedzi na swym tronie, aż do pierworodnego tego, który był zamknięty w więzieniu, a także wszystko, co pierworodne z bydła. I wstał Faraon jeszcze w nocy, a z nim wszyscy jego dworzanie i wszyscy Egipcjanie. I podniósł się wielki krzyk w Egipcie, gdyż nie było domu, w którym nie byłoby umarłego. I jeszcze w nocy kazał Faraon wezwać Mojżesza i Arona i powiedział: Wstańcie, wyjdźcie spośród mojego ludu, tak wy jak Izraelici. Idźcie i oddajcie cześć Panu, jak to powiedzieliście.
Weźcie ze sobą wasze drobne i większe bydło, jak to powiedzieliście, i idźcie. Proście także o łaskę dla mnie. I nalegali Egipcjanie na lud, aby jak najprędzej wyszedł z kraju, gdyż mówili: wszyscy pomrzemy. I wziął lud ciasto, zanim się zakwasiło, w dzieżach owiniętych płaszczami, i niósł je na barkach. Synowie Izraela uczynili zgodnie z nakazem Mojżesza i wypożyczali od Egipcjan przedmioty srebrne i złote oraz szaty. Pan wzbudził życzliwość Egipcjan dla Izraelitów i pożyczyli im. I w ten sposób Izraelici złupili Egipcjan. Chodziło nie o zwyczajną pożyczkę, lecz o żądanie słusznego wynagrodzenia za trudy niewoli i za pozostawione nieruchomości. Porównaj rozdział 3, wers 22, rozdział 11, wers 2. I wyruszyli Izraelici z Ramses do Sukot w liczbie około 600 tysięcy mężów pieszych, nie licząc dzieci. Sukot. Nazwa oznacza namioty, chaty. Trudno więc ją zlokalizować. Także wielkie mnóstwo cudzoziemców wyruszyło z nimi. Także wielkie mnóstwo cudzoziemców wyruszyło z nimi, nadto drobne i większe bydło i olbrzymi dobytek. Z ciasta, które wynieśli z Egiptu, wypiekli przaśne placki, ponieważ się nie zakwasiło. Wypędzeni z Egiptu, nie mogąc się zatrzymać, nie zdołali przygotować nawet zapasów na drogę. A pobyt Izraelitów w Egipcie trwał 430 lat. I oto tego samego dnia, po upływie 430 lat, wyszły wszystkie zastępy Pana z ziemi egipskiej. Tej nocy czuwał Pan nad wyjściem synów Izraela z ziemi egipskiej. Dlatego noc ta winna być czuwaniem na cześć Pana dla wszystkich Izraelitów po wszystkie pokolenia. Pan powiedział do Mojżesza i Arona: takie będzie prawo dotyczące Paschy. Żaden cudzoziemiec nie może jej spożywać. Jednak niewolnik nabyty za pieniądze, którego poddałeś obrzezaniu, może ją spożywać. Obcokrajowiec i najemnik nie mogą jej spożywać. W jednym i tym samym domu winna być spożyta. Nie można wynieść z tego domu ani kawałka mięsa na zewnątrz. Kości jego łamać nie będziecie.
Całe zgromadzenie Izraela będzie ją sprawować. Jeśli by cudzoziemiec przebywający u ciebie chciał obchodzić Paschę ku czci Pana, to musisz obrzezać wpierw wszystkich męskich potomków jego domu i wtedy dopiero dopuścić go możesz do obchodzenia Paschy, gdyż wówczas będzie miał prawo tubylców. Żaden jednak nieobrzezany nie może spożywać Paschy. Takie samo prawo będzie dla urodzonych w kraju i dla przybyszów pośród was. Wszyscy Izraelici uczynili tak, jak nakazał Pan Mojżeszowi i Aaronowi. Tego samego dnia wywiódł Pan synów Izraela z ziemi egipskiej według ich zastępów.